Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. To prawda znana nie od dziś. Dlatego Ministerstwo Prawdy dokonało zestawienia informacji, które pojawiły się 15 marca 2016 roku w postępowo-demokratycznych Faktach oraz w kaczystowskich Wiadomościach. Informacja dnia dla dziennikarzy Faktów to wypowiedź Kaczyńskiego, że nie można publikować orzeczenia Trybunału. Oznacza to, że nie ma mowy o jakimkolwiek kompromisie. Opozycja jest gotowa do rozmów, choć warunkiem jest tutaj publikacja orzeczenia. Prezydent mógłby pomóc zażegnać kryzys, ale nic nie robi. Sam Kaczyński uważa, że problem rozwiąże się sam w grudniu, kiedy z Trybunału odejdzie prezes Rzepliński. Kukiz proponuje referendum. Jedno jest pewne, kryzys państwa będzie się pogłębiał. Z kolei Wiadomości rozpoczęto od relacji z wizyty prezydenta Dudy w Pradze, gdzie spotkał się z prezydentem Czech. Miloš Zeman poparł Polskę w sporze z Komisją Europejską i powiedział, że rząd polski nie powinien podlegać moralizatorstwu czy krytyce ze strony Unii Europejskiej. Duda wcześniej był na Słowacji, a będzie też na Węgrzech. Jest to próba zwiększenia aktywności Grupy Wyszehradzkiej i budowy Międzymorza. Zresztą Viktor Orban w przemówieniu z okazji Święta Narodowego również wyraził poparcie dla Polski. Pora na drugą informację. Fakty pochylają się nad prezydenckim projektem ustawy w sprawie frankowiczów. Komisja Nadzoru Finansowego podała, że będzie ona kosztować od 44 do 67 miliardów złotych, więc w praktyce jest nierealna. Zdaniem Petru będzie jak gorący kartofel, przerzucana z rządu na prezydenta. Czyli jednym słowem, PiS nas oszukuje. Z kolei Schetyna porównał obietnicę do bańki mydlanej. Tak czy owak jest to bomba, którą rząd ma w kieszeni. Sami bankowcy chcą rozmawiać, ale nie zgadzają się na przewalutowanie. Prezydencki projekt jest więc mało realny. Wiadomości natomiast poinformowały, że śledztwo prokuratury w sprawie katastrofy smoleńskiej zostało przedłużone o pół roku. Prokurator Pasionek, który prosił Amerykanów o pomoc i za to został odsunięty od śledztwa, teraz powraca, aby wyjaśnić to, co wydarzyło się 10 kwietnia. Macierewicz nie wyklucza żadnej wersji. Opozycja jest jednak przekonana co do tego, że powodem katastrofy była zła pogoda, niewłaściwe przygotowanie lądowiska. Informacja trzecia. Fakty ostrzegają przed wypowiedziami Macierewicza. Niestety Duda zamiast go skarcić, to jeszcze go wspiera, mówiąc, że szacunek na arenie międzynarodowej powinien polegać na tym, że inne kraje nie wtrącają się w wewnętrzne sprawy poszczególnych państw.
Tymczasem portal Politico zauważył, że gorzknieje polsko-amerykański romans polityczny. Niestety Waszczykowski mówi tym samym głosem co Macierewicz, nazywając oczywiste dobrodziejstwa Unii Europejskiej pozornymi. Ryszard Petru już ostrzega przed referendum i wyjściem Polski z Unii Europejskiej. Złe relacje z USA i Unią cieszą Rosję, która zresztą odniosła się do rusofobicznych wypowiedzi Macierewicza. Z kolei w wiadomościach opozycja straszy czarnym scenariuszem i gniewem Unii Europejskiej. Kaczyński uspokaja, że żadne sankcje ze strony Unii nam nie grożą, bo musiałyby być poparte przez wszystkich. Co więcej, to rząd może pozwać Komisję Europejską do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, bo nie wiadomo, czy procedura ochrony praworządności jest w ogóle zgodna z traktatami. Zdaniem socjologa, taktyka opozycji, która za granicą zabiega o krytykę i wprowadzenie sankcji, jest bardzo ryzykowna i pokazuje bezsilność. Informacja czwarta. W faktach o wycofaniu wojsk przez Rosję. Pilotów witano jak bohaterów narodowych. Rosjanie uważają, że wprowadzili pokój, ale islamiści już zapowiadają dalsze ataki. W Syrii codziennie giną ludzie. Świat od 5 lat bezradnie na to patrzy. Wiadomości informują o sondażowym prowadzeniu PiSu. 38% chce głosować na tę partię. Nowoczesna może liczyć na 13%, Platforma na 12%, Kukizowcy na 9%. Wśród młodych prowadzi Kukiz 24%. Kolejny jest PiS 21%. To złe wieści dla Platformy i Nowoczesnej. Prawica może na długo zostać u władzy. Informacja piąta. Według faktów Turcja jest krajem coraz bardziej niebezpiecznym. Fala terroryzmu uderza w turystykę. MSZ ostrzega. Odradza też podróżowanie do Tunezji, Egiptu i Maroka, a także niektórych prowincji Indonezji i Filipin. W wiadomościach o pożegnaniu Michała Bogusławskiego, reżysera, scenarzysty i pedagoga. Informacja szósta. W faktach o ewakuacji koszalińskiego akwaparku, w którym znaleziono neseser. W wiadomościach o wycofaniu wojsk rosyjskich z Syrii. To jednak nie oznacza końca wojny. Zachodnia koncepcja wprowadzania demokracji w krajach arabskich nie sprawdziła się. Ten konflikt doprowadził do pogorszenia się sytuacji bezpieczeństwa na całym świecie. Bilans jest tragiczny. Informacja siódma. W faktach o wielkiej akcji, która okazała się wielkim niewypałem. Celnicy zamiast narkotyków zabezpieczyli czyścik do felg samochodowych. Właściciel zakładu jest w szoku. W wiadomościach o 2000 imigrantów, którzy bez względu na wszystko chcieli przekroczyć granicę grecko-macedońską, ale im się nie udało. Zostali zawróceni.
Migranci narzekają, a kłopoty Europy z migracyjną falą mogą zacząć narastać na wiosnę. Informacja ósma. Fakty przypominają sprawę Jerzego Zelnika, który przyznał się do współpracy z PRL-owskimi służbami i przeprosił, mówiąc, że jako osiemnastolatek był wtedy zupełnie innym człowiekiem. PiS go broni. Cenckiewicz w ogóle nie chce komentować. Platforma mówi, że dla Wałęsy PiS nie był taki łagodny, ale sensacji może być więcej, bo zapowiedziana jest nowa ustawa wprowadzająca zmiany w IPN-ie. Oczywiście chodzi o to, by zmienić prezesa, dlatego Platforma krytykuje ten pomysł. W wiadomościach o Breiviku, który oskarża Norwegię o łamanie praw człowieka, bo od 5 lat nie ma kontaktu z ludźmi. Ma za to 3 pokoje: sypialnię, pokój do pracy i siłownię. To mu jednak nie wystarcza i wciąż narzeka na stare gry komputerowe, na zimną kawę, czy też na zły widok z okna. Informacja dziewiąta. Fakty o studencie z Poznania, który na Wydziale Chemii zaatakował tasakiem profesora. Na szczęście profesor nie doznał ciężkich obrażeń. Napastnik został zatrzymany. Trafił na obserwację psychiatryczną. Wiadomości z kolei informują, że w polskich szpitalach bardziej opłaca się amputować niż leczyć. Dr Adam Domanasiewicz apeluje, by zmienić procedury. Informacja dziesiąta i ostatnia. Fakty ogłosiły powrót zimy. Narciarze się cieszą. Górale mówią, że przyroda została oszukana. W wiadomościach o byłym opozycjoniście Władysławie Kałudzińskim, który w Pieniężnie skuwał litery z pomnika zbrodniarza wojennego generała Armii Czerwonej Iwana Czerniachowskiego. Trafił na komisariat. Był badany przez psychiatrę. Teraz dostał 5000 zadośćuczynienia. Pieniądze przeznaczył na rozbiórkę pomnika. To wszystko w faktach. To wszystko w wiadomościach. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.